Coś, czego się wszyscy spodziewali, a tutaj otrzymaliśmy potwierdzenie, czyli tablety dla użytkowników biznesowych, czyli tablety z dopiskiem Pro, Note Pro i Tab Pro. Tablety z większymi ekranami, z 12-calowymi ekranami, z Androidem, akurat najnowszym w przypadku tych urządzeń, czyli 4.4. I nowością, która też można się było spodziewać, czyli możliwość używania czterech aplikacji jednocześnie.
Ciekawa próba z tabletami w wersji Pro. Wychodzimy ponad 12 cali, to już jest, można powiedzieć, że odważne, bo zaczynamy wchodzić na tereny małych ultrabooków, cienkich komputerów. I tu jestem ciekawy, jak to wyjdzie, jakie będą rezultaty tej próby właściwie, bo moim zdaniem to dość, dość ryzykowne zagranie jest, ale trzeba też to zobaczyć, dotknąć, pobawić się tym trochę, żeby coś więcej powiedzieć na ten temat.